Dobry wieczór, Ewa Tułacz. Witam wszystkich serdecznie w programie Zagadkowa Noc. No i oczywiście zapraszam do rozwiązywania zagadek, do dobrej zabawy, do wygrywania pieniędzy. Pierwsze 50 zł do wygrania, a za co? No właśnie, należy odczytać nazwy miast. Chodzi o dwa miasta, więc pamiętajcie, że za jedno nie zapłacę. Natomiast jeżeli uda Ci się rozszyfrować dwa miasta, serdecznie pogratuluję Ci wygrania 50 zł. Chodzi o jakieś nasze polskie miasta. Kto skojarzy najszybciej, trafia do studia, a ja w tym czasie przypomnę Wam zasady. W naszym programie mogą brać udział osoby, które mają ukończone 18 lat. W trakcie programu rozegramy konkursy interaktywne, do których możesz się zgłaszać pod wskazane na dole ekranu numery. Płacisz za każde zrealizowane połączenie, również za takie, które nie połączy cię ze studiem. Aby dostać się na antenę, należy znaleźć otwartą linię, która bezpośrednio połączy cię ze studiem. Aby trafić na otwartą linię, musisz najszybciej odpowiedzieć na pytanie, które usłyszysz, dzwoniąc pod nasze numery. Musisz zgłosić się we właściwym momencie, a szczegóły znajdziesz w regulaminie. Jeżeli zgłosisz się i trafisz na otwartą linię, zostajesz automatycznie na żywo połączony z moim studiem, a wygrywasz nagrodę, jeżeli udzielisz prawidłowej odpowiedzi tutaj na antenie. Więcej możesz się dowiedzieć na 366 stronie Gazety Telewizji Polsat. Kto już wie, kto ma pomysł, kto rozszyfrował dwie, przypominam, chodzi o dwie nazwy miast, powinien wybrać szybciutko numer telefonu, bo pierwsze 50 zł już do wygrania. Więc nie chciałabym długo czekać na swojego pierwszego zwycięzcę. Liczę, że rozdam dzisiaj mnóstwo pieniędzy. I proszę, jak szybko. Halo, halo, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Jaka jest odpowiedź?
Wrocław i Kielce.
I to jest bardzo dobra odpowiedź. Gratuluję serdecznie i refleksu, i wygranej. 50 zł dla pani. Bardzo mnie to cieszy. Szybciutko poradziliśmy sobie z pierwszą zagadką. Błyskawicznie, błyskawicznie. Bardzo dobrze. Podoba mi się to tempo. No dobrze, to sprawdźmy. Sprawdźmy, jak poradzicie sobie w przypadku tej zagadki. Polecenie to samo, czyli znajdź nazwy miast, dwóch miast. Kto z Was tym razem poda mi najszybciej rozwiązanie? No, szybciutko rozwiązaliście pierwszą zagadkę. Przypominam, że chodzi o polskie miasta. No właśnie. Kto kojarzy? No, myślę, że zagadka dobra na tę porę. Nie chodzi mi o porę dnia bądź nocy, ale chodzi o wakacje. Każdy z Was na pewno gdzieś tam się na te wakacje wybierał. No może niekoniecznie po Polsce, ale jeśli tak, zastanówcie się, jakie miasta znacie, jakie miasta kojarzycie u nas, w naszym kraju, w Polsce. No, kto wie, komu jakieś polskie miasta przyszły do głowy i rozszyfrował tutaj te dwie nazwy, nie powinien czekać. Tak jak moja pierwsza zwyciężczyni błyskawicznie trafiła tutaj do mnie do studia, wygrała pierwsze pieniądze. O to w tym programie chodzi, żebyście wygrywali te pieniądze, dobrze się bawili, no i żebym te pieniądze rozdawała wam w szybkim tempie. Do tej pory nie mam co narzekać. Pierwsza zagadka, tyle co pojawiła się na ekranie, zdążyłam wam przypomnieć zasady i zagadka praktycznie w tym samym momencie z ekranu zniknęła. Bardzo szybki refleks miała pani. Może pani również spróbuje rozwiązać tę zagadkę, skoro tak dobrze, tak szybko poszło pani Rozwiązanie poprzedniej zagadki na pewno warto spróbować przy okazji tej. Jakie miasta tym razem? Polskie miasta i muszą być podane tutaj dwa. I proszę, halo, halo. Dobry wieczór, witam serdecznie.
Halo?
Jak ma pani na imię?
Regina.
Pani Regino, jaka jest odpowiedź?
Kraków, Radom.
I to jest również bardzo dobra odpowiedź. Gratuluję serdecznie. 50 zł dla pani. Nie wiem, czy pani Regina również zadzwoniła poprzednio, ale słuchajcie, nie ma z tym problemu. Możecie tutaj wygrywać tyle razy pieniądze, ile macie na to ochotę. Jak widać, z problemem do studia, nie ma problemu z trafieniem do studia. Mam nadzieję, że problemu z kolejną zagadką również nie będzie. Dwie pierwsze rozwiązane wręcz błyskawicznie. Liczyłam na dobre tempo, ale nie wiedziałam, że będzie aż tak szybkie. Ale zobaczcie, już nie dwa, a trzy miasta. Trzy miasta do rozszyfrowania, ale i większe pieniądze. 70 zł do zebrania w tym momencie. Za trzy nazwy miast i mam nadzieję, że usłyszę tutaj zwycięzcę równie szybko jak przy dwóch poprzednich zagadkach. No, świetne tempo, naprawdę. Zobaczymy, jak będzie dalej. No właśnie, tutaj do odczytania już trzy nazwy miast. Również chodzi o polskie miasta, ale jakie tym razem? Kto wie? Więcej tutaj literek się pojawiło, dłuższe te nazwy, ale mam nadzieję, że nie przysporzy Wam to zbyt dużo kłopotów i że szybciutko rozwiążecie tę zagadkę. Kto pierwszy, ten lepszy. Zresztą pani Regina, która trafiła tutaj do mnie przed momentem, dała dobry przykład tego, że naprawdę, jeżeli ma się dobry refleks, jeżeli szybko potrafi się kojarzyć, to wygrywa się tutaj błyskawicznie pieniądze. Pytanie, kto następny? Kogo usłyszę tym razem? Kto już być może rozszyfrował naszą zagadkę? Tym razem chodzi o trzy nazwy, pamiętajcie, przypominam o tym, dlatego że za jedną i za dwie nie zapłacę, za częściową odpowiedź nie oddaję pieniędzy. Dlatego też chciałabym jeszcze raz przypomnieć wszystkie trzy nazwy miast, naszych polskich miast. Muszę słyszeć tutaj w studio. Kto ma pomysł, kto wie, nie czeka. Dwie drogi, żeby do mnie trafić. <laughs> O i proszę. Halo, halo. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Jaka jest odpowiedź?
Szczecin, Lublin i Koszalin.
I to jest bardzo dobra odpowiedź. Gratuluję serdecznie. Co za refleks. Niesamowite. 70 zł dla pani. A my możemy przejść dalej. No słuchajcie, liczyłam na dobre tempo, ależ tak dobrego tempa muszę przyznać, że się nie spodziewałam, no ale nie chcę zapeszać, bo kolejne zagadki przed nami. No właśnie, ponownie trzy nazwy również naszych polskich miast. Kto tym razem okaże się najszybszy? No może ktoś akurat w trakcie tych wakacji podróżował po Polsce. No takie osoby na pewno mają większą szansę skojarzyć szybciej rozwiązanie, no bo już gdzieś te nazwy w głowie są, gdzieś tam na pewno się pojawiły, więc powinno być łatwiej. Spróbujcie pokojarzyć, jakie nazwy polskich miast znacie. Może sami pochodzicie z takiego miasta, a może na przykład ktoś z waszej rodziny czy znajomych w takim mieście mieszka. Warto się zastanowić, warto sobie przypomnieć, bo kolejne 70 zł do wygrania. No do tej pory błyskawiczne tempo. Co zagadka pojawi się na ekranie, nie zdążyłam jeszcze przypomnieć numerów telefonów, a to już bach, pojawiła się osoba, która Rozwiązała błyskawicznie zagadkę. O to właśnie chodzi. Zdecydowane osoby, zdecydowane odpowiedzi. No, obawiałam się, że jeżeli spotkamy się w nocy, to być może no, nie będziecie tak szybko reagować, bo wiadomo, jak to bywa w nocy. Jednak te nasze szare komórki pracują troszeczkę wolniej. A tu proszę, niespodzianka. No dobrze, w takim razie czekam już na kolejnego zwycięzcę. Trzy miasta do odgadnięcia. Jakie? Wiemy, że chodzi o polskie miasta, więc kto podróżował po Polsce, no kto nie podróżował, ale orientuje się też dobrze, jakie miasta w naszym kraju występują. No właśnie, to powinien się sprawdzić przy okazji tej zagadki. Na pewno warto. 70 zł do wygrania. No i taka wakacyjna zagadka. Kto ma pomysł, kto wie, kto odczytał wszystkie trzy nazwy. Chodzi o trzy miasta. Miasta gdzieś w Polsce. O jakie może chodzić? Naprawdę jestem zaskoczona, że tak szybko poradziliście sobie z pierwszymi trzema zagadkami. Bardzo niesamowite. Halo, halo, dobry wieczór. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Jak ma pan na imię?
A z kim rozmawiam?
Ach, proszę pana, wybrał pan numer do programu Zagadkowa Noc. Chodzi o podanie trzech miast polskich. Odczytał pan ich nazwy?
Tak.
Poproszę.
Gdynia,
Aha.
Sosnowiec i Bydgoszcz.
Aha. Czy to się zgadza? Tak jest, mam potwierdzenie. Oczywiście, że tak. Gdynia, Sosnowiec i Bydgoszcz. Gratuluję serdecznie, 70 zł dla pana. No, nie ma się co wstydzić, słuchajcie, pytam tylko o imię. No, ale jeżeli nie chcecie podawać, nie ma problemu. Dobrze, kolejna zagadka z nami i co tutaj się dzieje? Już 4 miasta do odgadnięcia, ale słuchajcie, ja się tym wcale nie martwię, dlatego że do tej pory telefon za telefonem te zagadki zniknęły błyskawicznie. 4 zagadki już za nami, o ile dobrze pamiętam. 100 zł do wygrania. 100 zł do wygrania za co? Za podanie 4 polskich miast. Zastanówmy się, wszystkie 4 nazwy polskich miast. No to zapraszam do studia i co zaproponuję? Zaproponuję Wam ograniczenie czasu. Albo nie. Wiecie co? Ja dodam 400 zł do kwoty, którą proponuję w tym momencie. Czyli w tym momencie do wygrania 1200 zł. Może większa kwota zmobilizuje Was do trafienia tutaj do mnie, do studia, jeżeli macie jakiś pomysł, jeżeli udało Wam się rozwiązać zagadkę, tylko pamiętajcie, że 1200 zł to oferta, Za wszystkie cztery nazwy miast, za kompletną odpowiedź. Mam nadzieję, że o tym pamiętamy i że trafiając tutaj do studia będziemy mieli przygotowane te cztery nazwy. Nawet jeżeli wydaje Ci się, że je zapamiętasz, zapisz sobie na kartce dla pewności, żeby trafiając tutaj do mnie nie było żadnych wątpliwości, żeby żadna z nazw nie wyleciała Ci z głowy, no bo kiedy szukamy ich aż cztery, no łatwo tutaj, żeby coś zapomnieć, a szkoda, 1200 zł. Duże pieniądze, no chyba nie muszę podpowiadać, w jaki sposób możemy taką kwotę wykorzystać. Na pewno nie będziecie mieli problemu z rozdysponowaniem tych pieniędzy. No i mam nadzieję, że problemu z zagadką też nie będzie. Przyglądaliśmy się jej chwilę, no i teraz czekam na efekty. Kto usłyszeć tutaj odpowiedź. No i ponieważ do tej pory tej odpowiedzi nie usłyszałam, to znak, sygnał dla mnie, że jednak jest trudniej niż myśleliśmy. Jest trudniej, mocno te literki przemieszane, aż cztery nazwy do odnalezienia, dlatego taka oferta z naszej strony. 1200 zł do wygrania. Ale pamiętajcie, cztery nazwy. Chodzi o nazwy polskich miast. Miast, które na pewno znacie, o których na pewno nieraz słyszeliście, tylko że trudno jest na nie wpaść, kiedy te literki po prostu przemieszane są tutaj maksymalnie. No właśnie, kto sobie w takim razie poradził? 1200 zł. 1200 zł do wygrania za cztery nazwy miast, polskich miast. Jestem pewna, że nie raz słyszeliście o każdym z tych miast. Może macie przyjaciół czy rodzinę, która akurat mieszka w danym mieście. Może mieliście okazję to miasto odwiedzić, może mieliście okazję studiować w tym mieście. No właśnie, możliwości jest wiele, warto sobie przypomnieć, gdzie spędzaliśmy czas wyjeżdżając w obrębie naszego kraju. Może pamiętamy jakieś nazwy miast z dzieciństwa, może z czymś nam się kojarzą, może jeździliśmy na jakieś wakacje, ferie. Warto sobie przypomnieć. Próbujemy, a kto wie, to przypominam, że do wygrania 1200 zł, ale za pełną odpowiedź, za wszystkie cztery miasta. No to komu się udało? Kto wie?
Cały czas czekam na zwycięzcę. No, mam nadzieję, że wy nie czekacie. Kto się zastanowił? Kto się przyjrzał zagadce? A może to też przez to, że jednak te pierwsze zagadki to fakt, że były łatwiejsze, ale pojawiły się też wcześniej, na początku programu, kiedy być może nie wszyscy jeszcze spali, jeszcze dało się zastanowić. No właśnie, a tutaj już godzina o wiele późniejsza, a my musimy się zastanowić nad trudniejszą zagadką. Nad zagadką, w której te literki mocno są przemieszane, a do tego jeszcze nazwy dosyć długie, no i aż 4. Ale kto się nie poddał? Kto spróbował? Kto powalczył? A kto nawet po odnalezieniu jednej czy dwóch nazw nie poddał się i próbował dalej? Bo wiem, że przy okazji tych zagadek, kiedy jest kilka etapów, czyli musimy odszukać więcej niż jedną nazwę, czasem jest tak, że w którymś momencie się po prostu poddajecie. Tutaj nie warto się poddawać, na pewno warto spróbować powalczyć, bo do wygrania duże pieniądze, 1200 zł. O tej porze nie powinieneś mieć dużej konkurencji, więc nie muszę Ci chyba przypominać, że warto chociaż podjąć wyzwanie, spróbować, czy da się tę zagadkę rozwiązać. Nawet jeżeli nie jesteś dobry w geografii Polski, nawet jeżeli nie kojarzysz jakoś specjalnie nazw polskich miast, to spróbuj sięgnąć po jakieś pomoce, po atlas, mapę Polski, po książkę telefoniczną, w której powinny być wypisane miasta przy okazji kodów do danych miast. Spróbuj, spróbuj, sprawdź, bo na pewno warto. 1200 zł do wygrania. Walczymy już o duże pieniądze, to nie 120, to 1200 zł. Wiem, że o tej porze nie za dobrze się myśli, nasz umysł pewnie już śpi, nawet jeżeli my nie śpimy, ale warto spróbować skoncentrować jeszcze przez moment swoją uwagę na zagadce. Komu się udało? No, zastanawiam się, no może, no właśnie, jakieś lekcje geografii w szkole. Też na pewno uczyliśmy się o wielu miastach. Nie wiem, czy mieliście takie zadanie na geografii. Mi się przypomina takie zadanie, kiedy mieliśmy mapę, ale tylko kontury, no właśnie, taką większą i mieliśmy umiejscowić w danym punkciku, gdzie znajduje się dane miasto polskie. No jeżeli mieliście taki teścik, no to może warto spróbować sobie przypomnieć, wrócić wspomnieniami do czasów szkolnych. Te cztery miasta są z różnych części Polski i te miasta na pewno znacie.
Ale nawet jeżeli nie byliście we wszystkich tych miastach, to na pewno przynajmniej w jednym. Dlatego warto spróbować sobie przypomnieć, gdzie podróżowaliśmy, nieważne czy to się wydarzyło w tym roku, w zeszłym, czy na przykład jeszcze w dzieciństwie. Warto sobie przypomnieć, jakie nazwy polskich miast znamy, które być może wyleciały nam z głowy, być może no, nie mieliśmy z nimi ostatnio do czynienia, więc gdzieś ta nazwa w naszych umysłach jest, ale trzeba sobie po prostu ją przypomnieć. No to spróbujmy. Spróbujmy, bo ta zagadka już powinna zostać rozwiązana, a ja wciąż czekam na zwycięzcę. 1200 zł. Dwie drogi do studia, gwiazdka 7310 z telefonów komórkowych, ze stacjonarnych 704 304 310. Co to może być to cetowaki? Przyglądam się temu i no nie przypomina to niczego konkretnego. A co to może być to Weglicji? Albo z Niapon? A co to może być ta druga nazwa? Słuchajcie, nawet nie próbuję jej przeczytać, bo brzmiałoby to dosyć dziwnie, no ale właśnie, co to może być? Długa nazwa, najdłuższa z tych wszystkich. Komu udało się ją rozszyfrować? Kto już odnalazł wszystkie cztery nazwy miast? No, proponuję 1200 zł, ale zaczynam się obawiać, że zagadka może przysporzyła zbyt dużych trudności, a może pora za późna na tę zagadkę. Może właśnie powinniśmy od niej zacząć, kiedy jeszcze nie wszyscy poszli spać, kiedy jeszcze mieliśmy szansę zastanowić się w miarę przytomnie nad jej rozwiązaniem. No a o tej porze to już nie takie proste zadanie.